Autobiografia jogina. Paramahansa Jogananda. Oświecenie. Taki stan, kiedy wszystko jest jasne. Chciałoby się. Chyba żyjemy właśnie po to, żeby się rozwijać, mądrzeć, iść ku jasności. Żyjemy po to, żeby osiągnąć oświecenie. I w tym chce nam pomóc Paramahansa Jogananda, autor autobiografii jogina, Jogin. W Stanach autobiografia została wydana w 1946 roku. W Polsce w roku 2004 tłumaczenie Wojciech Szczepkowski. Mukunda Lal Ghosh, bo tak nazywał się autor, zanim przyjął nazwisko duchowe Jogananda, urodził się w Indiach w 1893 roku. I od pierwszych momentów pojawienia się w nim świadomości wiedział, że chce rozwijać się duchowo. I robił wszystko, by to osiągnąć. A nie było łatwo. Musiał wystąpić przeciw rodzicom i braciom, którzy mieli inną wizję jego przyszłości. Musiał znaleźć mistrza, który go poprowadzi na tej drodze i musiał się temu poświęcić bez reszty. Osiągnął wszystko, o czym marzył. I wtedy wyruszył na zachód do Stanów, aby tam szerzyć wiedzę o jodze, a konkretnie o krija-jodze. W Stanach ziarno padło na podatny grunt. Steve Jobs czytał autobiografię jogina raz do roku i zamówił 500 egzemplarzy na swój pogrzeb, do rozdania żałobnikom. George Harrison często wspominał, że książka zmieniła jego życie, a Jogananda znalazł się na okładce Orkiestry Samotnych Serc sierżanta Pieprza. God, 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 wykonywany przez Ninę Simone, to wiersze Joganandy. Można by długo wymieniać. I nieco więcej piszę o tym na blogu. Tak czy owak, wielu wpływowych ludzi, artystów i naukowców wspominało, że książka miała dla nich ogromne znaczenie. Pewnie można ją potraktować jak instruktaż na drodze duchowej, a można jak piękną opowieść o niezwykłym życiu, pełną sensacyjnych wydarzeń. Szczególnie archaiczny język przyprawiony odrobiną egzaltacji może tę niezwykłość podbijać. Jogananda snuje opowieść o swoim dzieciństwie, wieku dorastania i życiu dojrzałym. Opowiada o rodzinie, przyjaciołach i mistrzach, których spotyka. Tworzy się obraz świata tak bardzo nam odległego. Bardzo. Indii początku zeszłego wieku. A to naprawdę fascynujący świat. Weźmy przygotowania do wesela brata.
Mam e-booka. Matka witała licznych krewnych, którzy na co dzień przyjeżdżali do Kalkuty z odległych miejscowości. Umieszczała ich wygodnie w wielkim, nowo nabytym domu przy Amherst Street. Wszystko było przygotowane. Przysmaki na ucztę weselną, jasny tron, na którym brat miał być przeniesiony do domu narzeczonej, rzędy kolorowych światełek, wielkie tekturowe słonie i wielbłądy, orkiestry angielska, szkocka i hinduska, zawodowi aktorzy do rozweselania gości, kapłani do wykonywania starożytnych obrzędów. No, <laughs> i to się nazywa wesele, co? <laughs> Cuda. Życie Joganandy pełne jest cudów. Zaczęło się już w dzieciństwie. Czytam dalej. Cóżeż się tak zadumał? Uma pchnęła mnie figlarnie. Myślę właśnie o tym, jakie to cudowne, że boska matka daje mi wszystko, o co ją poproszę. To może by ci dała te dwa latawce. Moja siostra zaśmiała się drwiąco. Dlaczego by nie? Zacząłem się w milczeniu modlić. W Indiach uprawia się zabawę z latawcami mającymi sznurek pokryty klejem. Każdy z uczestników zabawy stara się odciąć trzymany przez przeciwnika sznurek. Uwolniony latawiec płynie ponad dachami. Uczestnicy zabawy po drugiej stronie uliczki rozpoczęli swą grę. Latawiec natychmiast popłynął w moją stronę, zaczepił się o kaktus na dachu przeciwległego domu i utworzyła się doskonała pętla pozwalająca go schwytać. Wręczyłem zdobycz Umie. To był tylko niezwykły przypadek, a nie odpowiedź na twoją modlitwę. Jeśli drugi latawiec przyleci do ciebie, to wtedy uwierzę. Czarne oczy siostry wyrażały więcej zdumienia, aniżeli jej słowa. Modliłem się nadal, coraz intensywniej. Gwałtowne szarpnięcie drugiego gracza sprawiło, że nagle stracił swój latawiec. Unosił się on teraz ku mnie. Po raz drugi złożyłem trofeum w ręce Umy. Rzeczywiście, boska matka wysłuchuje cię. Jest to dla mnie zbyt tajemnicze. Siostra umknęła jak spłoszona łania. Ale jej pokazał. <laughs> Z czasem jest coraz ciekawiej. Materializowanie się przedmiotów i ludzi, czytanie w myślach, przewidywanie przyszłości. Jogananda mówi, że to nie są cuda. To po prostu potęga Boga. No i cudnie.
Mukunda wiele energii poświęca znalezieniu mistrza. Poznaje wielu, zanim spotka swego prawdziwego guru, Sri Yukteswara. Spotyka mistrza, który potrafi tworzyć zapachy w sposób astralny. Spotyka tygrysiego Swamiego, który gołymi rękami poskramia tygrysy, świętego unoszącego się w powietrzu i wielu innych. Co za historię? Nie zachęca was to do przeczytania? Mnóstwo pięknych, niezwykłych wydarzeń, historyjek, opowieści, ale nie to jest głównym celem Joganandy. Jogananda żyje po to, by ukazać światu moc Boga i znaczenie rozwoju, podążanie ku oświeceniu. Bóg dla Joganandy jest pozareligijny, jest jeden Bóg, a to, w jaki sposób go wyznajemy, jest kwestią wtórną, taką okładką na książce. Na okładce mogą być różne obrazki, różne kolory, okładka może być twarda, miękka, ale treść jest jedna i niezmienna. Kiedy zapytano Mahatmę Gandhiego, czy jest hinduistą, odpowiedział: owszem, jestem, tak jak jestem też chrześcijaninem, muzułmaninem, buddystą i Żydem. I jak mówi Jogananda, pobożny chrześcijanin widzi Jezusa, a Hindus postrzega Krishnę. W Indiach często można zobaczyć wizerunki Chrystusa pospołu z hinduistycznymi bóstwami. Yukteswar, guru Joganandy, interesował się Biblią i widział podobieństwa pism świętych chrześcijaństwa i hinduizmu. Napisał nawet o tym książkę. Święta nauka. Dlatego też Jogananda dąży do połączenia Wschodu z Zachodem, bo przecież wszystkim nam chodzi o jedno i jesteśmy jednością. Różnią nas nałożone przez tradycje, przekonania społeczne, tradycje, te okładki. Ale pod okładkami, no właśnie, esencja, człowiek. Z tego też powodu Jogananda z pobłażliwością traktuje zwyczaje, schematy społeczne, a bogactwo i tytuły nie robią na nim wrażenia. Znowu okładki. Podobnie nie ceni książkowego wykształcenia, bo przeczytać nie znaczy zrozumieć i poczuć. Zawsze należy docierać do sedna. Zdaniem Joganandy system szkolny zaniedbuje duchowość, rozwija tylko fizyczność i umysł. No właśnie, ta budowa pantofelka, a empatia leży. Jogananda sam założył szkołę. Jak powiedział, po to, by młodzi chłopcy mogli rozwijać w sobie pełnię człowieczeństwa. Oprócz przedmiotów ogólnokształcących w programie medytacja i system ćwiczeń fizycznych stworzonych przez Joganandę Yogoda.
W roku 1920 Jogananda opuścił Indię parowcem The City of Sparta, pierwszym pasażerskim statkiem płynącym do Ameryki po zakończeniu I wojny światowej. A w marcu 1935 roku zarejestrował Towarzystwo Urzeczywistniania Jaźni, które działa prężnie do dziś. Joga znaczy łączyć i ta idea łączenia wyraźnie wynika z książki. Jedność religii, nauki, jedność ducha. Autor powołuje się na osiągnięcia naukowców, na ludowe przekonania, na różne tradycje duchowe i na słowa proroków różnych religii. Wszystko jest jednym. Jednym. Niech no pomyślę. Jedność to przyjaźń i współpraca. Więc jedność to piękna historia. Warta przeczytania. Więcej o autobiografii jogina i nie tylko na moim blogu Joga na stronie. Zapraszam.